Święta Bożego Narodzenia nie oznaczają przerwy w rozgrywkach sportowych. Nasi przyjaciele za oceanem wybiegną na boiska, gdy my będziemy zajadać 12 tradycyjnych potraw wigilijnych. Żeby zarobić na wyprzedaże poświąteczne, zajrzymy do największej ligi futbolu amerykańskiego na świecie, czyli NFL. Na kolejkę świąteczną mamy dla Was dubelka, którego gramy u bukmachera Go Plus Bet. Załóż konto, klikając w link z pierwszego komentarza, i odbierz zakład bez ryzyka do 1000 zł na start. Jak po prezenty, to tylko do Go Plus Bet, więc koniecznie zajrzyjcie do sekcji komentarzy. Philadelphia Eagles kontra Dallas Cowboys to jeden z hitów świątecznej kolejki NFL. Z jednej strony Philadelphia, która do tej pory ma tylko jedną porażkę w tym sezonie, a Jalen Hurts i jego kumple grają sezon życia. Z drugiej strony mamy grające w kratkę Dallas Cowboys, które najlepszą serię w tym sezonie notowali, gdy grali bez swojego podstawowego rozgrywającego, czyli Daka Prescotta. Eagles już w tej kampanii udowadniali nieraz, że potrafią wychodzić nawet z największych opresji, natomiast Dallas często sobie z ową presją nie radzi, jak to miało miejsce na przykład w poprzedniej kolejce, gdzie oddali wygraną w końcówce Jacksonville Jaguars. Patrząc na te wszystkie aspekty, w Wigilię typujemy zwycięstwo Philadelphia Eagles po bardzo ciekawym kursie 2,65 u bukmachera Go Plus Bet. Naszym zdaniem Eagles maszerują pewnie po pierwszy seed w dywizji NFC. Nawet jeżeli Hurts nie zagra prawdopodobnie od pierwszej minuty z Cowboys, patrząc na aspekt psychiczny, to i nawet z Minshewem jako rozgrywającym liderzy tabeli powinni sobie jak najbardziej poradzić. Drugie starcie, które bierzemy pod lupę, odbędzie się już tuż po pasterce, czyli hitowe spotkanie pomiędzy konferencjami NFC i AFC, Miami Dolphins kontra Green Bay Packers. Aaron Rodgers i spółka ostatnio nareszcie odbili się od dna, a na horyzoncie widać, że Packers mogą znowu złapać wiatry w żagle, gdyż ekipa ze stanu Wisconsin potrzebuje zwycięstw jak tlenu, by zagrać w styczniu w playoffach. Z drugiej strony mamy Miami, które bardzo fajnie się odnajduje z nowymi zawodnikami w składzie w trwającym sezonie. Połączenie Tuły, Tagovailoy i Tyreeka Hilla jest często zabójcze, jednakże czasami u Dolphins kuleje obrona, przez co tracą cenne punkty, a i nawet zwycięstwa. Tak więc tutaj jednak idziemy w stronę Green Bay Packers po równie fajnym kursie 2,45. Rodgers i jego przyjaciele z Green Bay potrzebują tego zwycięstwa jak my prezentów na przykład od Świętego Mikołaja pod choinkę i na pewno dołożą wszelkich starań, by je wyrwać na stadionie w słonecznym Miami. Pamiętajcie o odebraniu zakładu powitalnego w Go Plus Bet. Szczegóły w pierwszym komentarzu. A my życzymy sobie i Wam wesołych świąt, powodzenia i do szybkiego usłyszenia.